Od rana M P K Poznań ma ręce pełne roboty. Na skrzyżowaniu Warszawskiej i Mogileńskiej awarii uległa jedna z szyn.
Ruch tramwajowy na odcinku z ronda Śródka do pętli Miłostowo został wstrzymany.
Wobec tego komunikacja publiczna warszawską odbywa się tylko autobusami. Linia sto pięćdziesiąt siedem jeździ dwukierunkowo trasą okrężną przez Warszawską, Dymka i Browarną. Autobus nie zatrzymuje się na dworcu przy rondzie Śródka. Pasażerowie są zdezorientowani takimi zmianami.
Chcieliśmy zapytać, jak pani to utrudnia życie, ta awaria tutaj?
No strasznie, bo nie mogę się stąd, nie wiem, czy jakiś autobus podstawili.
W dodatku uruchomione zostały autobusy za tramwaj kursujące pomiędzy Antoninkiem i rondem Śródka. Dla pasażerów brak bimby to spore wyzwanie.
Te odległe takie są przystanki, że ja prawie muszę tutaj dwa przystanki tramwajowe iść pieszo.
M P K nie przekazuje, do kiedy potrwają utrudnienia. Cały czas trwają tam prace, ale rzeczniczka mówi nam, że są przygotowani na pracę także w nocy.
Jeśli prace miałyby być kontynuowane w nocy, to zmienionymi trasami pojadą również autobusy linii dwieście trzynaście i dwieście dwadzieścia trzy.
Autobusy linii dwieście trzynaście pojadą ewentualnie objazdem ulicami Krańcową, Czekalskiej i Mogileńską w obu kierunkach. Autobus dwieście dwadzieścia trzy nie będzie wjeżdżać na pętlę mogileńską. Kierowcy za to muszą liczyć się z tym, że krzyżówka Warszawskiej i Mogileńskiej jest nieprzejezdna. Błażej Filipiak, Puls Dnia.